Raport. Struktura wiekowa ludności w Polsce od 2010 do 2060 roku. Pokolenie Alfa to osoby urodzone od 2013 roku. W naszej analizie założyliśmy, że pokolenie Alfa będzie obejmowało 16 roczników, podobnie jak pokolenia X, Y i Z. Pokolenie Alfa osiągnie zatem maksymalną liczebność w 2028 roku. Udział pokolenia Alfa wyniesie wtedy niewiele ponad 15%, po czym będzie rósł i finalnie przekroczy 18% w 2058 roku. Udział pokolenia Alfa będzie jednak mniejszy niż pokolenia Z, podobnie jak udział pokolenia Z będzie mniejszy niż pokolenia Y, do końca prognozowanego okresu, czyli do 2060 roku. Wtedy pokolenie Alfa będzie miało udział 18,4% w społeczeństwie polskim, a jego najstarsi przedstawiciele będą w wieku 47 lat.